Jak już byliście na egzaminach i właśnie jakieś pytania tutaj nie pasują czy coś, to piszcie w komentarzach, to od razu się, się poprawi. To jedziemy dalej. Tak, czyli praca wózkiem jezdniowym podnośnikowym ze zbyt niskim poziomem oleju w układzie hydraulicznym może objawiać się. Yy, tu jest odpowiedź D prawidłowa, czyli wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. A. Skokowym prze, przerywa, przerywanym ruchem siłownika do góry, brakiem realizacji wykonywania zadanych ruchów mechanizmu podnoszenia, głośną pracą pompy hydraulicznej. Czyli odpowiedź D, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Następnie skokowy ruch mechanizmu podnoszenia do góry może być spowodowany zbyt niskim poziomem oleju w układzie hydraulicznym. Na pewno. Czyli odpowiedź A. Następnie nieszczelność w układzie hydraulicznym wózka jezdniowego podnośnikowego może się objawiać. I tu odpowiedź D. Odpowiedź A i B jest prawidłowa. Odpowiedź A, czyli wyciekiem zewnętrznym, odpowiedź B, nieskontrolowanym opadaniem ładunku. Następnie gęstość oleju hydraulicznego w temperaturze ujemnej oczywiście wzrasta. Odpowiedź B jest prawidłowa. Następnie stan poziomu oleju w układzie hydraulicznym operator sprawdza oraz C zgodnie z zaleceniami zawartymi w instrukcji eksploatacji. Ile wytwórca nie określi inaczej, maksymalne odchylenie od pionowego położenia masztu obciążonego ciężarem nominalnym spowodowane wewnętrznym przeciekiem w układzie yy, wychyłu nie powinno przekraczać. Czyli jakie jest dopuszczalne odchylenie masztu w wyniku przecieków? Tu oczywiście nic się nie zmieniło, odpowiedź B pięć stopni w czasie dziesięciu minut. To jest dopuszczalne odchylenie masztu w wyniku przecieku, o ile wytwórca nie stanowi inaczej. Następnie, o ile wytwórca nie określa inaczej, składowa opadania mechanizmu podnoszenia wózka udźwigu do dziesięciu ton obciążonego ciężarem nominalnym nie powinna przekra- przekroczyć. Tu oczywiście też się nic nie zmieniło, odpowiedź A sto milimetrów w ciągu mm, pierwszych dziesięciu minut. Czyli dziesięć centymetrów dziesięć minut. Tu mamy sam, to samo pytanie dla wózków o udźwigu powyżej dziesięciu ton. Powiem Wam, że no nie spotkałem się z tym i nie wiem, jak ktoś wie, to, to, to niech może poda. Następnie optymalne obciążenie potrzebne do przeprowadzenia próby szczelności wewnętrznej układu hydraulicznego wynosi oczywiście B sto procent obciążenia nominalnego. Następnie, o ile wytyczne producenta nie stanowi inaczej, minimalna wysokość, na jaką należy podnieść ładunek podczas próby szczelności wewnętrznej układu wychyłu masztu wynosi dwa i pół metra. Też tak było, dwa i pół metra. Następnie, czyli odpowiedź C. Następnie sprawdzenie w bezpieczny sposób działania zaworu przelewowego należy wykonać. E, oczywiście C bez obciążenia. Następnie sprawdzenie układu hydraulicznego w wózkach podnośnikowych obejmuje. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Odpowiedź D, czyli A. Próbę szczelności wewnętrznej, B. Próbę zaworu przelewowego, C. Ocenę szczelności zewnętrznej.
Następnie sprawdzenie poprawności działania dźwigni sterowniczych należy wykonać. C, D, przepraszam, D, odpowiedź, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe, czyli A. Spra- sprawdzając zgodność realizowanych ruchów z oznaczeniami, B. Bez obciążenia, C. Wychylając dźwignie sterownicze we wszystkich, wszystkie przewidziane przez wytwórcę kierunki. Następnie zakres przeprowadzonych prób wózków jezdniowych, podnośnikowych wyposażonych w hydrauliczny osprzęt dodatkowy obejmuje. Tu odpowiedź A. Całe wyposażenie hydrauliczne wózka wraz z osprzętem dodatkowym. Następnie akumulatory kwasowe można ładować. Odpowiedź C. W miejscu specjalnie do tego przeznaczonym. Następnie pomieszczenie, pomieszczenie, w których odbywa się ładowanie akumulatorów wózka. C. Musi posiadać wentylację. Następnie obowiązkiem operatora wózków jezdniowych podnośnikowych jest odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Następne. Aha, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe, czyli co? Czyli sprawdzenie A. Sprawdzenie stanu ładowania akumulatora na pewno. B. Spo, sprawdzenie poziomu elektrolitu na pewno. C. Sprawdzenie poprawności zamocowania akumulatora na pewno. Czyli odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Następnie osoba dokonująca wy wymiany rozładowanych akumulatorów powinna B. Następnie sto czterdzieści siedem. Łącznik bezpieczeństwa stop służy do oczywiście A. Awaryjnego zatrzymania pracy wózka. Następnie w przypadku stwierdzenia sytuacji niebezpiecznej operator wózka ma obowiązek oczywiście D. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe, bo odpowiedź A to zatrzymać wózek, B. Przerwać pracę, C. Opuścić ładunek pod warunkiem niezwiększania zagrożenia. Następnie sprawdzenie poprawności działania łącznika bezpieczeństwa stop należy wykonać. Tutaj odpowiedź C. Zawsze przed rozpoczęciem pracy. Następnie graniczne wartości zużycia ogumienia zawiera B. Instrukcja eksploatacji wózka. Następnie ciśnienie w oponach powinny, ciśnienie w oponach powinno być dostosowane do oczywiście A. Zaleceń instrukcji eksploatacji wózka. Następnie nierówne ciśnienie w oponach na jednej osi może spowodować oczywiście odpowiedź B. Zmniejszenie stateczności wózka podczas transportu ładunku. Następnie wpływ na przyspieszenie zużycia opon pneumatycznych ma oczywiście odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są poprawne, czyli A. Gwałtowne hamowanie, najeżdżanie przeszkody z dużą prędkością, B. Jazda z zbyt niskim ciśnieniem, C. Manewrowanie wózkiem na małej przestrzeni.
Następnie nierówne, nierównomierne zużycie opon pełnych znajdujących się na wspólnej osi, oczywiście C może spowodować utratę statyczności. Następnie ocenę stanu technicznego ogumienia przeprowadza odpowiedź D, wszystkie odpowiedzi są prawidłowe, czyli A konserwator, B operator, C inspektor U D T oczywiście podczas badania. Następnie w przypadku stwierdzenia uszkodzeń mechanicznych ogumienia mających wpływ na bezpieczną eksploatację, operator wózka, oczywiście B wstrzymuje pracę urządzenia, powiadamia przełożonego o stwierdzonej niezgodności.